Cześć, tutaj Janek z kanału Janek Football Freestyle. Dzisiaj pokażę Wam trik, którym możecie popisać się na WF-ie, przebijając piłkę nad głową swojego rywala. Myślę, że jeśli wykonacie ten trik dobrze i szybko, waszemu rywalowi czy koledzy na WF-ie wypadną oczy z orbit. <laughs> Ale przed tym jak pokażę Wam ten super fajny trik, proszę o łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco na moim kanale oraz udostępnianie moich odcinków w swoich mediach społecznościowych. Okej, pokażę Wam teraz tutorial do tego triku. Wygląda on tak. Cofamy się, prowadząc piłkę podeszwą lewą nogą, prawą stopą, skacząc, tak żeby móc pociągać tą piłkę za siebie. Ściągając w ten sposób rywala do siebie, w ten sposób możemy podbić piłkę, a następnie przebić ją nad rywalem. I wtedy mu oczy wylecą z orbit. Musimy podbić tą piłkę tak, żeby ona leciała nam na wysokości kolana. Albo nawet tutaj połowy mięśnia czterogłowego, tutaj. Żeby podbić tą piłkę tak. Proszę Was o łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco na moim kanale. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!